Sponsorem programu jest Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska Czarnków.
Dzień dobry, jestem Kuba Powalisz, jestem z drużyny Mosir Piła. No, mamy nadzieję, że będziemy mieć jak najlepsze miejsce, żeby w ogóle wyjść z grupy. No i żeby była dobra zabawa oczywiście.
Kto wygra mecz? Mosir! Mosir! Mosir, Mosir, Mosir!
Panowie, uwaga, przekładane, jedziemy w ten sposób, szybciutko. Dokładnie, dokładnie. Dokładnie, nie chodzi o prędkość, tylko o dokładność.
To są ochraniacze piłkarskie i się nosi je po to, żeby mieć ochronę na nogach, żeby nie złamać nogi. To są getry piłkarskie i w nie się gra w piłkę nożną, nie w skarpetkach. Gram w piłkę od 5 lat. Moim ulubionym piłkarzem jest Clinton Dempsey. I gram w piłkę dlatego, bo lubię to robić. Piłka dla mnie sprawia wszystkim.
Turniej Czaruś Cup, druga edycja rozgrywek na lubaskim Orliku. W tym roku 16 drużyn, 192 zawodników.
Nazywam się Piotr Zalewski.
Jestem obrońcą, ostatnim obrońcą.
Moim najlepszym piłkarzem to jest Artiom Rudnevs.
Lubię stać na bramce, bo mnie to naprawdę bardzo, bardzo kocham ten sport, bardzo.
Czaruś Cup jest to turniej dla 11-latków i młodszych chłopców. W tym roku jest to rocznik 2000 i młodsi.
Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego!
Ci chłopcy garną się do tej piłki w tym momencie. Przegraliśmy 2-0, ale no, gramy dalej. Tak, zostały nam dwa mecze w grupie. Jeżeli wygramy obydwa, pewnie awansujemy, ale mówię, nie o co tutaj chodzi, tak? Przyjechaliśmy tutaj przede wszystkim się dobrze bawić. Dosyć długą drogę przebyliśmy, była 350 km, ale myślę, że się opłacało.
Piłkę, Kuba! Blisko, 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 Kuba, spokojnie! Spokojnie, tak! Bednar, brawo! Daj długą piłkę, dawaj, dawaj!
Mamy 16 drużyn w czterech grupach. Dwie drużyny wychodzą dalej. Rozgrywane są ćwierćfinały, półfinały, finał. Zostaje najlepszy na końcu, fura nagród. Wszyscy się cieszą, jest super.
W piłce nożnej ważne jest zgranie się ze swoimi kolegami.
Trzeba bardzo dobrze grać, trzeba być miłym dla kolegów i nie można na przykład jak ktoś zmarnuje okazję, to nie można być załamanym i trzeba go pocieszać, tego zawodnika, co nie strzelił.
W grze w piłkę nożną trzeba szanować swoich kolegów.
Niestety piąta bramka na sam koniec. 5-1.
Lubasz jest dość specyficznym i bogatym środowiskiem, jeżeli chodzi o piłkarzy, w zasadzie w każdym przekroju wiekowym. Dlatego powstała taka inicjatywa, która nazywa się Lubaska Liga Szóstek. Jest to liga amatorska. W piłkę grają wszyscy. Ten turniej, można to tak nazwać, jest inicjatywą społeczną. Wiadomo, same boiska ludzi nie przyciągną, trzeba ich jakoś do tego zachęcić w różnej formie.
Ketchup?
Jestem wolontariuszem. Poprosili mnie o to, abym działał w punkcie gastronomicznym. Jestem tutaj szefem, mam parę dziewczyn, które mi pomagają. Jestem piłkarzem, w piłkę gram od paru dobrych lat. Dlaczego tutaj jestem? Nie mogę grać, ale myślę, że swoją tutaj obecnością pomogę młodym piłkarzom.
Ten turniej robi młodzież. I to jest też nauka wolontariatu. My uczymy tych ludzi, że oni mogą to wpisać sobie do życiorysu za chwilę, za parę lat. Uczestnictwo w takim projekcie.
Ogólnie musimy pilnować porządku. Staramy się, żeby dzieciaki miały jak najlepiej, żeby wygodnie, żeby po prostu były szczęśliwe.
Ich heiße Lukas Lindemann, spiele beim 1. FC Union Berlin. Ich spiele da, weil es mir einfach Spaß macht. Wir sind Wir sind Wir sind Eisern!
Ein Team! Ein Team! Ein Team! Union!
Jesteśmy freestyle futbolowcami, czyli graczami, którzy wykonują triki piłkarskie. Spotkaliśmy się tutaj, by zaprezentować swoje umiejętności i walczyć w ogólnopolskim turnieju w Lubaszu właśnie teraz. Taki turniej jak Czaruś Cup właśnie pomaga nam w tym, żeby zainteresować tym młodzież, jak najmłodszych. Od tego się zaczyna.
Ekstra, no.
No tak.
Dobrze, musisz troszkę wyżej podrzucić. To co, od początku?
To są triki piłkarskie, które najczęściej wykonujemy pod muzykę. Wygląda to efektowniej, wygląda to dobrze i chcemy to wykorzystywać dla promocji siebie i promocji sportu. Przemka Miestrzaka, Your Life, Your Freestyle, czy jest już bardziej znana? Mamy nadzieję, że tak będzie. Po eliminacjach będziemy mogli zobaczyć już battle.
Mam na imię Adam Bytniewski. To jest drużyna MKS Znicz Pruszków. Kto wygra mecz? Znicz, Znicz, MKS! Graliśmy już mecz z Widzewem Łódź i przy walce przegraliśmy 1-0. Kto wygra mecz? Znicz, Znicz, MKS!
Gilu pierwszy, drugi wejdzie Bartek, trzeci wejdziesz Miłosz, Wiktor zostaniesz na przedpolu i zamknie Gilu, tak? Zamknie Gilu. Ale i śmiało, śmiało! I Piotrek, Piotrek niech weźmie, Piotrek!
Dawaj, dawaj Kuba, dawaj Kuba! Tak, dawaj!
Znicz, do, znicz, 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 do boju, do boju, do boju, MKS!
Jeżeli chodzi o poziom sportowy, to na pewno gwarantują go takie zespoły jak Lech Poznań, Warta Poznań, Union Berlin, Widzew Łódź, Znicz Pruszków. Zdobyliśmy pierwszą bramkę w naszej historii występów, także jest to na pewno sukces, który założyliśmy sobie przed tym turniejem.
Chcę być piłkarzem, bo chcę być sławny.
Ogólnie super uczucie na bramce stać.
Chcę być piłkarzem dla pieniędzy. Najważniejsze jest w tym, żeby wygrywać mecze i trzeba umieć przegrać, jeśli się przegra.
Zostało 5 minut, a druga bramki prowadzi 3-0.
Dla tych chłopców to jest ogromna motywacja do tego, żeby przyjść na trening za tydzień. Oni dostają stroje, są zmobilizowani, czekają na ten turniej. Całe rodziny żyją tym turniejem od 3-4 miesięcy i to później trwa. W zeszłym roku chłopak, który bronił na bramce w zespole Radwana i który obronił fantastycznie rzut karny strzelany przez zawodników Lecha, był bohaterem w Głosie Wielkopolskim. I to są chłopaki, którzy potem to wycinają, to traktują to jak relikwię sportową. To jest dla nich wielka przygoda.
Jestem graczem Polonii Chodzież. Wygraliśmy teraz w półfinale z Wartą 1-0. Jesteśmy już w finale.
Motywacja jest jak najbardziej pozytywna, ale jest też negatywna, tak? Czyli kary też są. Czyli przeróżne zawieszenia na treningach, także w meczach. Taki zawodnik, który nie potrafi się zachować, nie jest koleżeński, nie może grać.
W tym turnieju strzeliłem 8 bramek i bardzo się z tego cieszę, ale to nie tylko moja zasługa, również innych, całego zespołu, zwłaszcza mojego bramkarza.
Lech 2 Poznań z Polonią Chodzież.
Kto wygra turniej?
Przede wszystkim celem jest to, żeby ci chłopcy uwierzyli, że tak na dobrą sprawę przygoda piłkarska zaczyna się w bardzo młodym wieku i z naszej strony to, co my sobie zakładamy, to to, żeby stworzyć możliwość gry dla chłopców z naszego regionu z zespołami, które mają markę w Europie, w Polsce, z zespołami, gdzie szkolenie jest na bardzo wysokim poziomie. Na chwilę obecną jeszcze nie są to możliwości, które gwarantują zdobywanie i osiąganie ciekawych rezultatów w starciu z takimi zespołami. Niemniej jednak jest to pierwszy krok w ich piłkarskiej przygodzie i myślę, że jeden z ciekawszych.
Producent fantastyczny o wręczenie pucharu za pierwsze miejsce w turnieju Czaruś Cup Lubasz 2011. Wielkie brawa, Lech Poznań! Czaruś Cup 2011. Najlepszy turniej piłkarski w północy. Krzyknijmy hasełko naszego turnieju.
Sponsorem programu jest Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska Czarnków.
Sponsorem relacji z piłkarskiego turnieju dla dzieci Czaruś Cup jest gmina Lubasz.
Światowy Przegląd Folkloru Integracje już po raz